W dniu dzisiejszym, to jest trzeciego lutego po godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści, dyżurny stanowiska kierowania otrzymał zgłoszenie o pożarze strychu w budynku wielorodzinnym przy ulicy Wolności sześćdziesiąt jeden w Bielawie. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia, po rozpoznaniu potwierdziliśmy zgłoszenie. Pożarem objęta była część strychu, a dokładniej nagromadzone tam przedmioty. Jakieś stare materace, szafa z wyposażeniem, no i generalnie taki, no, wielu nagromadzonych rzeczy. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. W celu ugaszeniu pożaru podaliśmy jeden prąd wody w natarciu. W trakcie działań odłączyliśmy prąd w budynku oraz gaz. Na miejscu pracowały trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, okoliczne Ochotnicze Straże Pożarne, to jest z Bielawy, z Ostroszowic, z Piławy Górnej i z Piskorzowa. Część działań ewakuowaliśmy sąsiedni budynek, gdyż było prawdopodobieństwo, że pożar, gazy niebezpieczne mogły się przedostać do sąsiedniego budynku. Przed naszym przyjazdem wszystkie osoby zamieszkujące budynek objęty pożarem ewakuowały się. W związku z, ze zdarzeniem nikt nie został poszkodowany, pomoc medyczna nie była konieczna. Przyczynę pożaru ustali policja.